Cześć! Ponownie Paweł Baryła, serwis designer z Dużego Polskiego Banku. Dzisiaj będę starał się Wam trochę więcej powiedzieć o tym, czym jest oszczędzanie, czym jest inwestowanie i trochę przełożyć to na Wasze obecne realia. Więc może zacznijmy od punktu pierwszego. Czym tak dokładnie jest oszczędzanie? Oszczędzanie to nic innego jak odkładanie naszych zasobów. Skupmy się dzisiaj na pieniądzach, więc powiedzmy sobie, że naszym zasobem przede wszystkim są pieniądze, więc oszczędzanie w takim postrzeganiu to jest po prostu odkładanie naszych pieniędzy, których nie wydajemy, które sobie gromadzimy i przechowujemy na kiedyś, kiedy będą rzeczywiście nam potrzebne. I oszczędzanie w życiu jest dość ważne. Dlaczego? Bo w życiu po prostu różnie bywa. Czasami pojawiają się jakieś okazje, z których chcemy skorzystać. Pojawia się nowa skórka do naszej postaci w Genshinie czy w jakiejś innej grze i koniecznie chcemy ją kupić i mówimy sobie tak, to jest nowy Assassin's Creed Shadows i po prostu potrzebujemy kupić tą grę, czy G T A, które za niedługo będzie miało swoją premierę. No tak, na takie momenty właśnie oszczędzamy po to, żeby realizować nasze marzenia, nasze potrzeby, albo na przykład na zakup nowego telefonu, wyjazd na wakacje. Tak, ale również w życiu dorosłym, o czym warto też pamiętać, pojawiają się też inne potrzeby, na przykład zakup jakichś materiałów do nauki, zakup samochodu, na to, żeby móc korzystać z życia po prostu na uczelni, jak już jesteśmy, i po prostu przy okazji jakichś Erasmusów, innych wyjazdów po prostu pozwiedzać dany kraj. Potrzeby w życiu są różne, dlatego oszczędzać warto już od najmłodszych lat, bo ziarnko do ziarnka gromadzone może spowodować, że naprawdę uzbiera nam się całkiem konkretna kwota. I teraz jak można oszczędzać już od takich najmłodszych lat? No bo wiadomo, dorośli mają trochę łatwiej, mają swoje wynagrodzenie, mogą sobie zaplanować, ok, odłożę z mojego wynagrodzenia jakąś tam konkretną kwotę i mam to na koncie. Natomiast co jak jestem jeszcze uczniem i tak naprawdę nie pracuję, nie mam swojego stałego źródła dochodu? No to pojawiają się co najmniej dwa takie aspekty, gdzie te oszczędności możemy gromadzić. I podzielę się z nimi, bo pierwsze to jest dość oczywiste, to jest nasze kieszonkowe, które pewnie mniej lub bardziej systematycznie do nas dociera, a drugą rzecz to na pewno jakieś kwestie związane z prezentami, które trafiają do nas z urodzin, jakichś świąt i innych, innych uroczystości. Z tego naprawdę da się całkiem niezłą kwotę nazbierać. I tu dam od razu przykład. Jeśli powiedzmy mamy kieszonkowe w wysokości pięćdziesięciu lub stu złotych miesięcznie, to pewnie bylibyśmy w stanie z łatwością wydać całą tą kwotę w ciągu miesiąca. Bo jeśli ktoś jest fanem e, na przykład jakichś mang, to idzie i kupuje jedną mangę i praktycznie ponad połowa jego budżetu jest wydana. Jeśli ktoś jest fanem jakichś gierek i po prostu kupuje odpowiednie skórki do postaci, to na pewno też z łatwością jest w stanie wydać sto złotych na jakieś klucze do boksów do Counter-Strike'a czy jeszcze innych pozycji, więc możliwości jest tutaj zawsze dużo. Natomiast warto zaraz na początku, kiedy otrzymujemy dane kieszonkowe, po prostu część kwoty sobie odłożyć. I w ten sposób zgromadzone oszczędności mogą powodować, że w takich momentach kluczowych dla nas będziemy mogli z tych środków korzystać. No i właśnie odkładając również wszystkie te środki, które dostajemy przy okazji jakichś tam urodzin. I tutaj w ten sposób gromadzone środki mogą spowodować, że naprawdę w wieku już starszym, kiedy będziemy mieli bardzo konkretne swoje potrzeby, będziemy w stanie też realizować z tych środków. Dobrze. Drugim takim aspektem, który warto powiedzieć, jest inwestowanie. Czym zatem jest inwestowanie i czym się tak naprawdę różni od oszczędzania? Inwestowanie polega na tym, że powierzamy pewną zakres naszych środków, zasobów, żeby pomnożyć po prostu kwotę, jaką, jaką tutaj powierzamy. Inwestować można w różne sposoby. Czy to za pomocą właśnie kupowania jakichś aktywów. W życiu dorosłym mówimy tutaj na przykład o kupowaniu złota, obrazów i innych rzeczy, a w przypadku tutaj dzieci inwestować możemy przede wszystkim nasz czas, bo w tak młodym wieku oczywiście poziom różnych narzędzi, które mamy dostępne jako inwestowanie, jest niewielki, natomiast pewnie z pomocą rodziców jesteśmy w stanie wyszukać jakieś odpowiednie narzędzia dla inwestowania naszych środków. Natomiast kluczową inwestycją, którą myślę, że w tak młodym wieku można poruszyć, to jest inwestowanie właśnie naszego czasu. Oczywiście w naukę to jest jedna rzecz, bo im więcej się nauczymy, tym więcej zdolności, umiejętności nabędziemy i kolejne ścieżki w życiu dorosłym się przed nami pootwierają, ale również możemy inwestować nasz czas w nasze pasje, w nasze zainteresowania, w to, że jeśli interesujemy się fotografią, możemy zainwestować swój czas w to, żeby nauczyć się pracować właśnie z odpowiednim światłem, w odpowiednim miejscu, z naświetleniem i innymi aspektami i w ten sposób zdobywać bardzo fajne kompetencje, bardzo fajne umiejętności, które w przyszłości mogą po prostu nam dawać fan, albo nawet stać się źródłem po prostu zarobków lub dodatkowego również zarobku. Więc inwestowanie to po prostu nic innego jak powierzanie naszych odpowiednich zasobów czasu czy pieniędzy na to, żeby to pomnożyć. I z racji tego, że jako dzieci no, najczęściej nie mamy, nie macie zbyt wielu możliwości do tego, żeby inwestować, to w tym projekcie MasterChefa taka możliwość się właśnie pojawia. Dlaczego? Bo każdy z waszych zespołów otrzyma odpowiednią kwotę pieniędzy, którą właśnie będzie inwestował. I będzie inwestował również swój czas.
Jak to będzie wyglądało? Przyznaną kwotę będziecie powierzać oczywiście na zakup odpowiednich składników, z których upieczycie ciasteczka, to jest raz, a z drugiej strony również zainwestujecie w to, w jaki sposób wasi potencjalni klienci będą mieli doświadczenie właśnie zakupu na waszych stanowiskach, czyli właśnie zadbanie o opakowania, o to, jak stanowiska wyglądają, co się na tym stanowisku też dzieje, więc to tu też będzie tutaj w, w pewien sposób inwestycją. Kolejnym wątkiem jest oszczędzanie. Jak możemy oszczędzać w tym projekcie? Bo wspomniałem o tym już w poprzednim podcaście, w poprzednim naszym webinarze, że należy przygotować listę, zweryfikować, ile dane składniki będą nas kosztować. I teraz przy pierwszej turze pieczenia naszych ciasteczek zapewne nie wydaliście wszystkich waszych środków, czyli macie jakieś oszczędności, które wam zostały. Z drugiej strony macie kwotę pieniędzy, która do was wpłynęła po tym, jak sprzedaliście po prostu wasze produkty. Więc to musicie sobie po prostu podsumować i to pokazuje, jaki macie budżet na kolejną waszą e, turę pieczenia. I warto przy tej drugiej turze już popatrzeć na to, jak możecie zaoszczędzić. Bo teraz tak, jeśli dysponujecie, załóżmy, w pierwszej turze kwotą stu złotych i z tych stu złotych wydaliście osiemdziesiąt, dwadzieścia wam zostało, tyle zaoszczędziliście. No i w drugą turę pieczenia macie już e, w sumie z kwotą zarobioną trzysta złotych. dwadzieścia wam zostało, dwieście osiemdziesiąt udało wam się tutaj zarobić. Czyli macie dość sowity budżet. I tu musicie podjąć po pierwsze decyzję, czy i jaką część z tej kwoty będziecie chcieli wydać, żeby znowu przygotować wasze wypieki, a jaką część z tej kwoty zaoszczędzicie. Dlaczego o tym mówię? Dlatego, że inwestując ponownie całą kwotę, możecie doprowadzić do takiej sytuacji, że wygenerujecie więcej produktów, niż będziecie w stanie sprzedać. I to może spowodować, że będzie strata, bo nie cały produkt się sprzeda, albo będziecie musieli obniżyć środki, jakie, no, obniżyć kwotę, jaką, za jaką będziecie sprzedawać wasze ciasteczka, co zmniejszy zysk na tym wszystkim. Dlatego musicie złapać tutaj złoty środek. Duże firmy, piekarnie, które mają tutaj doświadczenie, one już wiedzą, ile chleba na przykład wyprodukować albo ile ciasta w danym okresie wypiec. Wy tego doświadczenia jeszcze nie macie, więc tu będziecie w pewien sposób eksperymentować. Więc zastanówcie się, jak szybko wasze poprzednie ciastka zostały sprzedane. I ile tych ciasteczek mieliście, po jakiej cenie to sprzedawaliście. Jeśli teraz stwierdzicie, że ok, pieczymy dwa razy więcej niż poprzednio, bo mamy do tego zasoby, to tak rozplanujcie sprzedaż, żeby wszystko udało Wam się sprzedać, czyli w odpowiednim czasie, za odpowiednią kwotę, a może jak już będzie bardzo blisko do zakończenia e, czasu sprzedaży, żeby na przykład popracować i obniżyć cenę. Ale na pewno część kwoty warto zastanowić się, czy po prostu nie odłożyć, nie oszczędzić. Bo to, co ponownie zainwestujecie, to jest inwestycja, która oczywiście może wiązać się z tym ryzykiem, że nie wszystko się tutaj uda sprzedać. Jak możecie szukać oszczędności w Waszym projekcie? No oczywiście pierwszą naturalną rzeczą to jest to, o czym wspomniałem, że możecie odłożyć pewną część Waszej sumy. Ale drugą metodą oszczędzania może być to, żeby po pierwsze wykorzystać zasoby, które Wam zostały, czyli na przykład składniki, których nie zużyliście przy pierwszej turze pieczenia. To będzie na pewno pierwsza część Waszej oszczędności. Drugą częścią Waszej oszczędności może być poszukanie tańszych składników, które posłużą Wam do wypieczenia ponownie ciasteczek w drugiej turze. Jak to zrobić? No oczywiście najprostszą metodą jest poszukanie właściwych promocji we właściwych sklepach. Czyli jeśli na przykład potrzebujecie masła i to masło w jednym sklepie jest po sześć złotych, a w drugim jest po pięć, to najlepiej będzie oczywiście przejść do sklepu, gdzie kosztuje pięć złotych. Jeśli potrzebujecie innych składników, też polecam po prostu poszukać odpowiednich miejsc, gdzie możecie taniej zaopatrzyć się w dane składniki. Natomiast istnieje przy oszczędzaniu pewne ryzyko, bo mówimy sobie o tym, że w tym projekcie powierzacie pewien, pewną część środków na to, żeby zainwestować, ale też szukacie oszczędności, na przykład na innych składnikach. To warto tutaj popatrzeć na to z tej perspektywy, żeby nie kupować na przykład składników gorszej jakości, bo może się okazać, że wasze wypieki nie wyjdą Wam tak, jak tego chcecie. Bo składniki gorszej jakości mogą okazać się niewystarczające do tego, żeby dostarczyć taki produkt, który rzeczywiście będzie interesujący dla Waszych kolegów, koleżanek, które będą te produkty, ciasteczka kupować. Więc warto pomyśleć o tym, że zarządzając budżetem, oszczędności należy szukać, ale nie za wszelką cenę. Bo może się okazać, że przez to Wasza inwestycja kompletnie się nie zwróci. Powiem jeszcze o jednym aspekcie. Co zrobić, żeby inwestycja się zwróciła? Ważnym aspektem jest to, że nasza inwestycja, żeby przynosiła zwrot, to musi być opłacalna. Wspomniałem już wcześniej w pierwszym webinarze o firmie Endomondo, która produkowała aplikację do właśnie mierzenia aktywności sportowej. Tam niestety ten aspekt biznesowy zawiódł, przez co firma musiała tutaj ogłosić upadłość. Natomiast co zrobić, żebyście wy tak waszej upadłości po pierwszej turze pieczenia nie, nie musieli ogłaszać, to właśnie zadbać o stosunek odpowiedniej jakości waszego produktu i odpowiedniej cenie.
W Waszych szkołach może wyglądać różnie proces sprzedawania. Może być tak, że wszystkie zespoły będą naraz sprzedawać, może być tak, że każdy zespół będzie swoje wypieki sprzedawał w innym terminie, natomiast nie unikniecie jednego. To, że Wasz produkt będzie przez Waszych odbiorców w jakiś sposób porównany. Czy to właśnie do innego zespołu, który sprzedaje, a może do ciasteczek, które mogą sobie kupić po prostu w sklepie. W różny sposób będziecie oceniani i porównywani. Nie do końca zawsze będziecie mieli wpływ też na to, co myśli wasz klient, ale będziecie mieli na to wpływ, co może sobie pomyśleć o waszym produkcie. Jak najlepiej zadbać o to doświadczenie w pierwszym momencie styku z waszym produktem? Oczywiście zadbać o kilka aspektów. Po pierwsze, żeby nasz produkt wyglądał estetycznie, wyglądał ładnie, ciekawie, żeby był tutaj zachęcający. Po drugie, zadbać o właściwą cenę. Żeby cena nie spowodowała tego, że no jednak będzie tutaj odpychała bardzo mocno od waszego produktu. No i trzecia rzecz, żeby ta cena też nie spowodowała, że tak naprawdę nie zwróci się dana inwestycja. I pójdę tutaj za prostym przykładem. Jeśli, dajmy na to, zainwestujecie pięćdziesiąt złotych waszego budżetu na stworzenie dwudziestu paczek z ciasteczkami, które potem będziecie u siebie w szkole sprzedawać. No to wiecie, że żebyście wyszli chociaż na zero, no to musicie przynajmniej dwa pięćdziesiąt, trzy złote policzyć sobie za paczkę takich ciastek. Wtedy rzeczywiście ta kwota pięćdziesięciu złotych Wam się zwróci. Natomiast Waszym celem nie jest tylko to, żeby Wam się to zwróciło. Waszym celem przede wszystkim jest to, żeby ta inwestycja przyniosła zysk. Aby to osiągnąć, to ta cena musi być tutaj większa. Więc jeśli z tych trzech złotych podniesiecie Waszą cenę, powiedzmy do ceny pięciu złotych, dziesięciu złotych, to musicie zastanowić, czy ten klient będzie rzeczywiście w stanie Wam taką kwotę za ten produkt zapłacić. Jeśli się okaże, że kwota pięciu złotych jest akceptowalna, ośmiu złotych jest akceptowalna, ale dziesięć to już za dużo, to może spowodować, że po prostu produkt Wam nie zejdzie. Dlatego inwestycja wtedy będzie zagrożona. Musicie znaleźć tutaj złoty środek. Do tego mogą Wam między innymi posłużyć właśnie testy. Jeśli już macie Wasze wypieki, e, przygotowane, to możecie na przykład, e, jeszcze na początku przejść się przed otwarciem, e, sprzedaży i po prostu popytać, ile byłbyś w stanie zapłacić za takie ciastka i wtedy będziecie w stanie określić, e, jaka będzie proponowana cena. Oczywiście klient zawsze chciałby zapłacić jak najmniej. Natomiast prawda jest taka, że czasami jesteśmy w stanie zapłacić za pewne doświadczenia znacznie więcej. Dlaczego? Dajmy tutaj bardzo przy-, prosty przykład z życia dorosłego kawy. Każdy z nas jest w stanie sobie przygotować kawę w domu, ale często dorośli tego nie robią albo robią przy okazji, bo kawę równie dobrze często kupują sobie gdzieś na mieście, na stacji benzynowej. Dlaczego? No bo mają takie doświadczenie, że tam może być ta kawa lepsza.
Tak samo dlaczego chodzimy do restauracji, skoro moglibyśmy sobie w domu ugotować obiad taniej? No dlatego, że jest to pewne doświadczenie, bo, bo dostaniemy tam takie potrawy, których albo nie jesteśmy w stanie sami sobie przygotować, no ale też przede wszystkim mamy tą korzyść, że to ktoś robi za nas, nie musimy tego sami wykonać. Tak samo wasi klienci mogą kupić wasze ciastka, bo sami tego nie wytwarzają, to jest raz, a dwa, mogą te ciastka być na tyle atrakcyjne i ciekawe, że będą chcieli je po prostu zakupić. I w zależności od tego, kto będzie waszym klientem, na to też zwróćcie uwagę między pierwszą a drugą turą wypiekania, że z jednej strony waszymi klientami na początku mogą się okazać klasy starsze albo klasy młodsze. I wtedy potrzeby tych klas mogą być zupełnie inne. W klasach młodszych mogą one mocniej zwrócić uwagę na dodanie do ciastek jakiejś naklejki, na przykład z postaciami z bajek, które są po prostu aktualnie trendy. A w klasach starszych to może być kwestia po prostu odpowiedniej, odpowiedniej jakiejś muzyki, filmiku, czy innego, innej zwrot ciekawej rzeczy, która może spowodować, że po prostu dana, dana paczka ciastek się po prostu sprzeda. Dużo sobie powiedzieliśmy o oszczędzaniu i inwestowaniu. Natomiast co jak się okaże, że jednak po tych dwóch turach wypieków, no jednak nie wszystko się uda i gdzieś tutaj mamy stratę. Słuchajcie, nic się nie stało. Najważniejsze, że zdobyliście pewne doświadczenia. To, co jest ważne w tym całym projekcie, to żebyście poznali trochę inną perspektywę niż e, ma, często znają nasi rodzice, my, e, którzy są przyzwyczajeni do pracy na etacie. Bo wielu z Was w pewności w przyszłości nie będzie tylko pracownikami pracującymi gdzieś u kogoś, ale pomyśli o założeniu własnej firmy. Więc ten projekt pomoże Wam zrozumieć, jak to wygląda z tej innej perspektywy. Z perspektywy przedsiębiorcy, który musi coś wytworzyć, coś, co będzie umiał sprzedać i będzie umiał wygenerować zysk. Więc nawet jeśli teraz poniesiecie jakąś porażkę, coś się nie uda, to nic się nie stało. Po to jest ten cały projekt, żebyście się uczyli. Tak jak ja się często uczę na swoich porażkach i popełnionych błędach, tak wy teraz będziecie mogli zdobyć tą wiedzę właśnie na popełnionych mniejszych lub większych błędach. Bo z pewnością popełnicie w swoim życiu wiele jeszcze błędów, ale na tych błędach będziecie w stanie się uczyć, wyciągać wnioski i spowodować, że będziecie coraz to lepsi. Tak samo tutaj między pierwszą a drugą turą na pewno pojawią się jakieś problemy, czy to w zespole, czy może się spowodować tak, że ktoś wam wypadnie. Nie przejmujcie się, to jest naturalne w naszym życiu. A każdy z was, każdy zespół na pewno ma dość sobie mocy i siły, żeby z każdym problemem sobie poradzić. I pamiętajcie, że macie też świetnych nauczycieli, których może, mogą was tutaj wspierać, do których zawsze warto się zwrócić.
i poprosić też o pomocną radę. Dziękuję Wam za wysłuchanie obydwu webinarów. Mam nadzieję, że zgromadzona tu wiedza pomogła Wam zarówno w tym projekcie, jak i może kiedyś w przyszłości pomoże Wam w Waszym dorosłym życiu. Mam nadzieję, że oprócz tego doświadczenia będziecie się po prostu świetnie bawić, zdobędziecie nowe umiejętności, no i też poznacie troszeczkę naszego dorosłego świata. Więc dzięki i do zobaczenia w przyszłości.